Kościół oficjalnie uznał stygmaty tylko u dwóch świętych, świętego Franciszka z Asyżu i świętej Katarzyny ze Sieny. Hmm. Muszę przyznać, że ta informacja mnie zaskoczyła. Jak to? A ojciec Pio, a inni święci, mistycy, stygmatycy? Czy Kościół jest aż tak nieufny wobec stygmatów? Szczęść Boże, Jan Franczak, a to program BookTube. I jeśli lubią Państwo oglądać programy o książkach, a także inne programy na kanale P C H dwadzieścia cztery T V, to zachęcam do polubień, subskrypcji i wspierania, gdyż to dzięki Państwa hojności może się ta niezależna telewizja internetowa rozwijać. Nie utrzymuje się ona z reklam. Jak to jest z tymi stygmatami? Dlaczego Kościół oficjalnie uznał stygmaty tylko dwójki świętych i to z czasów tak odległych? A co z nowymi przypadkami, takimi jak na przykład ojciec Pio, jak Teresa Neumann, czy na przykład Polka, sługa Boża Wanda Boniszewska, która zmarła względnie niedawno, bo w roku dwa tysiące trzecim. Myślę, że odpowiedź na to pytanie, skąd ta nieufność czy ostrożność Kościoła wobec stygmatów, można znaleźć w kolejnej rewelacyjnej książce Grzegorza Felsa, która ukazała się nakładem wydawnictwa Fronda pod tytułem Tajemnice stygmatyków, wielcy mistycy i mali oszuści. W programie BookTube omawiałem już poprzednią publikację tego autora pod tytułem Demon, mówię jak jest. Kto nie oglądał, zachęcam do poszukania na kanale P C H dwadzieścia cztery T V tamtego odcinka. Muszę przyznać, że tym razem lekturę książki zacząłem od końca. A to dlatego, że zaintrygowało mnie umieszczenie tam postaci, która parę lat temu mnie zafascynowała, a mianowicie brata Eli Cataldo, czy też raczej tak zwanego brata, bowiem jak dowodzi autor, przytaczając na to stosowne dokumenty z włoskiej diecezji Terni, Narni, Amelia, nie jest on mnichem.
Tak zwany brat Elia gościł w Polsce, a czytałem o nim bardzo pozytywne i przekonujące, jak mi się wówczas wydawało, artykuły, także o rzekomym badaniu w U S A przez specjalistów jego stygmatów. Miał on również zrobić fotografię Pana Jezusa, której reprodukcję bez trudu można znaleźć w sieci. Jednak moja fascynacja bratem Elią osłabła, kiedy po ostatniej jego wizycie w roku dwa tysiące dwudziestym w Polsce przeczytałem jedną z jego wypowiedzi. Otóż wydała mi się ona dziwnie niezgodna z Ewangelią. I oto Grzegorz Fels, przeprowadziwszy śledztwo w sprawie tak zwanego brata Eli, udowadnia w ostatnim rozdziale swojej książki, że jego nauki wydają się mieć więcej wspólnego z New Age niż ze zdrową doktryną katolicką, a autentyczność jego stygmatów jest również wątpliwa, tak jak i inne rewelacje podawane w mediach, i to w mediach katolickich. To samo dotyczy rzekomych badań w Stanach Zjednoczonych. Ładne kwiatki, pomyślałem sobie. Już tym rozdziałem tajemnice stygmatyków mogą wywołać ostre kontrowersje. Tak zwany brat Elia ma przecież spory klub swoich fanów. Jak dowiodła dalsza lektura tej książki, tym razem już od początku, nie jest on ani pierwszym, ani zapewne ostatnim takim wątpliwym mistykiem noszącym na swoim ciele rzekome stygmaty męki Chrystusa. Dalsza lektura tej pasjonującej książki zdaje się wyjaśniać, dlaczego stygmaty tylko dwójki mistyków i świętych zostały w ciągu dziejów Kościoła oficjalnie uznane. A będzie to stanowiło jeszcze dobitniejszy kontrast, kiedy uświadomimy sobie, że jak podaje Fels, w dziejach Kościoła doliczono się ponad trzystu pięćdziesięciu stygmatyków. I co ciekawe, spośród nich tylko pięćdziesięciu czterech to mężczyźni, a reszta, ponad trzysta, to kobiety. Takich ciekawostek w tej książce jest nieco więcej i nie będę wszystkich ich zdradzał, rzecz jasna. Ale może nim powiem jeszcze parę słów o tajemnicach stygmatyków, abyśmy wiedzieli, o czym mówimy, przytoczmy definicję stygmatów, którą podaje Fels.
Słowo stygmat wywodzi się od greckiego stygmata, które oznaczało znamię czy też piętno wypalane żelazem na skórze niewolnika lub przestępcy. Dopiero od średniowiecza terminem tym zaczęto określać osoby naznaczone krwawiącymi ranami, głównie na głowie, boku, rękach i nogach, odtwarzającymi rany Chrystusa. Jak już powiedziałem, tak zwany brat Elia nie jest ani pierwszym, ani ostatnim stygmatykiem, który budzi wątpliwości. A Grzegorz Fels przytacza w swojej książce także inne przypadki. Nie jest też Elia Cataldo pierwszym, który ma swoich zagorzałych zwolenników, również wśród duchownych czy wysoko postawionych osób. Można się zastanawiać, czy nie przypomina on na przykład opisanego tutaj przypadku zakonnicy siostry Marii Rosy z Sardynii, która na początku dziewiętnastego wieku stała się wręcz celebrytką stygmatyczką, zostając opatką klasztoru mimo młodego wieku i wbrew przepisom. Co ciekawe, nawet po przyznaniu się przez siostrę Marię Rosę do symulacji, wciąż miała ono grono swoich fanów, a jej sława trwała jeszcze w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Ale żeby była jasność, książka Grzegorza Felsa to nie jest po prostu poczet oszustów, fałszerzy, czy mówiąc delikatnie stygmatyków budzących różne wątpliwości. W końcu nosi podtytuł Wielcy Mistycy i Mali Oszuści, a więc mamy tutaj zarówno i takich, i takich. Autor poświęca osobne partie różnym świętym, mistykom. Jest tu na przykład osobny rozdział poświęcony polskim stygmatykom, a autor zaczyna od opisania przykładów uznanych stygmatyków z dwudziestego wieku, wśród których znaleźli się oczywiście święty ojciec Pio, święta Gemma Galgani, Aleksandrina da Costa i Teresa Neumann. Nawet jeśli ktoś może powątpiewać co do nadprzyrodzonego źródła ich stygmatów, próbując wytłumaczyć je w sposób naturalny, na przykład działaniem psychiki na ciało, to raczej trudno wątpić w ich świętość, zwłaszcza jeśli została ona potwierdzona procesami kanonizacyjnymi, co oznacza skrupulatne zbadanie życia każdego z nich.
A choć autor zaznacza, że całkowite wykluczenie przypadków boskiego pochodzenia stygmatów jest przysłowiowym wylewaniem dziecka z kąpielą, to jednocześnie stwierdza, pisząc o ojcu Pio i Janie Pawle drugim, którego kontakty ze słynnym franciszkaninem zaowocowały co najmniej dwoma cudami, mianowicie stwierdza rzecz następującą. Jan Paweł drugi ani razu nie wspomniał o stygmatach, bilokacjach, uzdrowieniach, realnych, namacalnych wręcz kontaktach z aniołem stróżem i innych nadzwyczajnych fenomenach, z których słynął ojciec Pio. Jego świętość widział nie tyle w cudownych zjawiskach, co w codziennym heroizmie życia. Stygmaty niczego tu nie zmieniały. Co ważne, święci zazwyczaj się wstydzili stygmatów, próbowali je ukryć, wręcz prosili o to, by były one niewidzialne. Jak pisze w swojej książce Grzegorz Fels, na przykład sługa Boża Wanda Boniszewska, cytuję, w przeciwieństwie do zdecydowanej większości wątpliwych stygmatyków, starannie ukrywała swe stygmaty. Prosiła nawet Chrystusa, aby jej tego nie udzielał. Koniec cytatu. Także życie słynących ze świętości osób różni się drastycznie od różnej maści oszustów, których celem było na przykład zdobycie rozgłosu, pieniędzy czy wręcz rozbicie kościoła. Groteskowy jest opisany tu przypadek rzekomego stygmatyka o nazwisku Clemente Dominguez i Gomez, założyciela tak zwanego Kościoła Palmariańskiego, który został antypapieżem Grzegorzem siedemnastym. Jego następca z kolei, antypapież Piotr drugi, został, co ciekawe, oskarżony przez wyznawców tego kościoła, czy też raczej sekty, o to, że jest antypapieżem. Cała historia tej sekty to jak scenariusz jakiejś niewybrednej komedii, której celem jest ośmieszenie wiernych tradycji katolickiej, a która jest okraszona skandalami seksualnymi, przekrętami finansowymi, a i zawiera też próbę włamania na teren siedziby tego kościoła byłego antypapieża, czyli gdzie rolę odgrywają różne drobne cwaniaczki.
Cała książka to naprawdę fascynująca lektura. Grzegorz Fels odkrył przy okazji zbierania materiałów do tej publikacji różne nieznane albo bardzo słabo znane fakty. Ot na przykład, że na wschodnich terenach drugiej Rzeczypospolitej, a dzisiejszej zachodniej Ukrainy nastąpił przed drugą wojną światową zagadkowy wysyp stygmatyków, których autor doliczył się około dwudziestu. Książka generalnie przedstawia całą paradę różnych postaci, wśród nich na przykład stygmatyka, czy też stygmatyczki, transwestyty. Otóż postaci, na tle których tym wyraźniej widać to, co jest prawdziwym złotem, a nie tombakiem, by posłużyć się obrazem, metaforą samego autora. I resztę można znaleźć w tej książce. Krótki przegląd ciekawych publikacji i nowości wydawniczych. Tym razem dwie książki wydawnictwa A A. Wydawnictwo A A prezentuje nam kolejne klasyczne dzieło katolickie z dość odległej epoki, bo z jedenastego wieku. I jest to słynna i często dziś przywoływana przez katolickich publicystów Księga Gomory, której autorem jest święty i doktor Kościoła Piotr Damiani. Ta księga, czy też książka, książeczka, bo jak widać ma niewielkie rozmiary, a stosuje formę epistolarną, ukazuje się w tłumaczeniu Marcina Masnego na podstawie oryginału łacińskiego i jest opatrzona wstępem księdza Roberta Skrzypczaka oraz wprowadzeniem profesora Roberto de Mattei. Autor, którego postać notabene znalazła się w Boskiej Komedii Dantego, podejmuje w swoim dziele temat nadużyć seksualnych i pisze w nim między innymi: w pewnym momencie haniebny i bardzo obrzydliwy występek rozplenił się w naszych krainach. Jeżeli nie wstrzyma go rychlej, srogo karząca ręka, z pewnością miecz gniewu Bożego straszliwie zagrozi ciosem ku zagładzie wielu. Koniec cytatu. Druga publikacja jest zgoła odmienna. To mianowicie coś dla miłośników zarówno historii, historii Kresów, języka polskiego, zwłaszcza odmian regionalnych i starej fotografii. Lwowskie czasy minione w mowie i fotografii Stanisława Domagalskiego. Co ciekawe, książka jako miejsce wydania podaje trzy miasta: Warszawę, Kraków i Lwów.
Jak czytamy na okładce, ta książka jest jak wehikuł czasu, wprowadza czytelnika wprost w niesamowity świat polskiego przedwojennego Lwowa. I faktycznie duże wrażenie robią tutaj reprodukcje mnóstwa zdjęć w sepii starego Lwowa i to nie tylko przedwojennego, ale także powojennego. Autor daje też czytelnikowi bardzo krótki zarys historii Lwowa, wyjaśniając jego nazwę i lokalizację, ale zasadniczą część tej publikacji, oprócz zdjęć, stanowi słowniczek lwowskiego bałaku. Co najważniejsze, składa się on z dwóch części. Z tamtejszego na tutejsze i z tutejszego na tamtejsze. A przykład użycia bałaku autor daje w tekście zamykającym ten tom. Naprawdę niezwykła publikacja. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem.